Do pięciu razy sztuka chciałoby się rzec, myśląc o przebudowie drogi Żabiny Rapaty, bo tyle razy w ciągu ostatnich dziewięciu lat składano wnioski o dofinansowanie jej remontu. W końcu się udało.
Jesteśmy w Żabinach. Podpisaliśmy z panią skarbnik umowę na najdłuższą drogę, którą kiedykolwiek gmina asfaltowała w historii, łączącą Żabiny z Rapatami. Droga będzie miała szerokość pięciu metrów. Niezwykle oczekiwana inwestycja ułatwiająca dojazd ludziom do pracy, do firmy Gralbet czy też do firmy Buszen. No, nie mówiąc o tym, że skomunikowanie mieszkańców Rapat z miejscowością gminną, czyli z Rybnem. Firma chce w najbliższym czasie wejść, rozpocząć tę pracę. Do końca czerwca chce się, chce się rozliczyć i już będziemy się mogli w pełni tą drogą cieszyć.
Wygraliśmy przetarg po raz kolejny w gminie Rybno. Jesteśmy bardzo z tego powodu zadowoleni. Bardzo dobra współpraca pomiędzy przedsiębiorstwem a władzami firmy. Także, e, także bardzo się cieszymy, że będziemy mogli znowu dołożyć taki, zrobić swój taki mały wkład w rozwój infrastruktury drogowej gminy Rybno. Postaramy się wejść w ciągu dwóch, trzech tygodni, e, a także dołożyć wszelkich starań, żeby nie przeszkadzać mieszkańcom, żeby robota została wykonana solidnie i służyła mieszkańcom przez długie lata, poprawiła ich bezpieczeństwo i komfort podróżowania.
Jest to bardzo wyczekiwana inwestycja, która posłuży zarówno mieszkańcom Żabin, jak i Rapat. I chciałbym z tego miejsca podziękować wszystkim zaangażowanym w tą, w tą, w tą sprawę, głównie wójtowi gminy Rybno Tomaszowi Węgrzynowskiemu. Chciałbym nadmienić jeszcze, że to w sprawie tej drogi były składane wielokrotnie wnioski o tą inwestycję. W końcu się doczekaliśmy. Jestem bardzo zadowolony z tej inwestycji.
Budowa trzy i pół kilometrowej drogi rozpocznie się w ciągu trzech tygodni, a my będziemy informować o postępach w pracach.